Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił, nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Oto słowo Pańskie. Jezus mówi o tym, że On daje pokój, swój pokój. No, o co tu właściwie chodzi? Więc Jezus wyjaśnia to w następnym zdaniu. Myślę, że apostołowie też potrzebowali tego wyjaśnienia. Jezus mówi, niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Pokój Chrystusa polega na tym, że człowiek niczego się nie boi, niczego się nie lęka. Dlatego pewnie rzeczywiście Jezus najczęstszym słowem, jakiego używa, no najczęstszym zdaniem, jakim się zwraca do apostołów, to jest odwagi. Nie bójcie się, nie lękajcie się, niech się nie trwoży wasze serce. Najczęściej Jezus tak mówi. Pojawia się, mówi pokój wam. No, to było takie pozdrowienie, to dzisiaj tak się pozdrawia na Bliskim Wschodzie. Żydzi się pozdrawiają shalom, a Arabowie się pozdrawiają assalamu alejkum. I to jest właśnie, czy shalom, czy salam, to jest pokój, to jest pozdrowienie pokoju. Ale Jezus mówi, że Jego pokój jest czymś jeszcze więcej. Jest tym brakiem lęku, brakiem takiego przerażenia życiowego, takiego myślenia o swoim życiu w tym kontekście. Ojej, nie uda się, ojej, co to będzie? No, zginę, moje życie będzie zniszczone, nie uda się. Jezus mówi, nie, wy się nie bójcie, miejcie mój pokój. To jest ważne, bo rzeczywiście ludzie Kiedy nie mają zakorzenienia w życiu Chrystusa, w Jego zbawieniu, w Jego tej takiej pełnej, rzeczywistej, autentycznej wolności i nadziei i pewności życia, które mają w Nim, to rzeczywiście są pełni lęków. Zobaczcie, jak często my się też o różne rzeczy boimy. Obawiamy się o przyszłość, o to, czy będziemy mieli życie zabezpieczone, czy starczy pieniędzy, czy wystarczy na kredyt, czy wystarczy na jakieś specjalne potrzeby, a co będzie w firmie, jeżeli się coś tam nie uda, a co będzie z dziećmi, bo to dziecko przecież choruje. I bardzo zawsze się martwimy o siebie, o przyszłość, o swoją rodzinę. I człowiek, który nie ma tego zakorzenienia w Bogu, w Jezusie Chrystusie, no właśnie, różni się poważnie od takiego, który ma w sobie pokój Chrystusa. Psalm 73, który rozważa tą kwestię właśnie człowieka, który ma zaufanie do Boga i tego, który ma zaufanie tylko do swoich sposobów na życie, bardzo mocno to rozróżnia. Mówi psalmista, ci, którzy za nic mają Boga, ich naszyjnikiem jest pycha, a przemoc szatą, co ich odziewa. Ustami swymi niebo napastują, a język ich biega po ziemi. Dlatego lud się do nich zwraca i obficie piją ich wodę i mówią, jakże Bóg może widzieć? Czy Najwyższy ma wiedzę? To mnie jakiś Bóg obchodzi. On jest gdzieś tam daleko, daleko ode mnie, nie ma wpływu na moje życie, nie ma w ogóle nic ze mną wspólnego. I podsumowuje, zaiste na śliskiej drodze są, idą ku zagładzie. Jak nagle stają się przedmiotem grozy, gdy giną strawieni lękiem. I to jest to właśnie, o czym mówimy. To znaczy, że jak człowiek nie ma zakorzenienia w Chrystusie, nie ma zakorzenienia w Bogu, w życiu Bożym, to jego życie jest trawione lękiem. I niektórzy ludzie od tego po prostu nawet umierają. Mają depresję, popełniają samobójstwa, różne złe rzeczy robią. Nie dlatego, że są źli, po prostu dlatego, że w ich życiu jest tak wiele, wiele lęku.
A Jezus co? A Jezus mówi: odwagi, nie bój się, nie lękaj się, miej mój pokój w sobie, miej do mnie zaufanie i nic się nie bój, bo ja zwyciężyłem śmierć, zwyciężyłem ją dla ciebie i oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do stworzenia świata. Już się nie musisz o nic bać.